Cześć wszystkim, ja jestem Piotr i witam was w kolejnym odcinku z Hypixel Skyblocka na Ironmanie, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się po raz kolejny fishingiem. Wiem, że część z was może nie być jakimiś wielkimi fanami fishingu, natomiast wydaje mi się, że ten odcinek będzie dla was mimo wszystko w miarę fajny, także zapraszam was tutaj do oglądania. Ale tak, czym konkretnie się dzisiaj zajmiemy? Po pierwsze zdobędę Rod of the Sea, czyli najlepszą wędkę, jaka w sumie jest na Skyblocku razem z Auger Rodem, ale on jest używany tylko do Yeti Fishingu, także ogólnie najlepszą wędką jest właśnie Rod of the Sea, którego dzisiaj zdobędziemy. Poza tym zajmę się odrobinkę fishing festiwalami, z racji tego, że jest to nieodzowna część Rod of the Sea i pokażę wam, jakie mam plany na fishing, jeśli chodzi o przyszłościowe rzeczy, no i co jeszcze udało mi się tutaj zdobyć, także wiecie, tym się dzisiaj zajmiemy. Żeby podejść do tematu łowienia chronologicznie, musimy zacząć od tego, co działo się najwcześniej, a najwcześniej działy się fishing festiwale. Mianowicie 4 miesiące temu brałem udział w sporej ilości fishing festiwali i udało mi się wtedy zdobyć 9 Great White Shark Toothów, więc zaraz wam to pokażę. Ale tak, 4 miesiące temu. Czemu tak dawno? Po prostu tak dawno. Nie miałem okazji, żeby zrobić fajnego odcinka właśnie z łowieniem. Także te nagrania po prostu sobie zostały i te itemy sobie zostały, ale w końcu zostaną wykorzystane. Także jeśli chodzi o Great White Shark Toothy, to możecie je zdobyć z Great White Sharków. Za chwilę wam pokażę, jak wygląda walka z jednym Great White Sharkiem. No i tutaj, żeby zdobyć Great White Shark Tootha, po prostu musi wam się trochę poszczęścić, ale tak, z takiego sharka możecie wydropić właśnie Great White Shark Tootha. Takich Great White Shark Toothów potrzebujecie 8, żeby wymaksować sobie wszystko, co możecie zdobyć na Skyblocku związanego właśnie z Great White Shark Toothami. No i jedną z tych rzeczy jest Rod of the Sea, także już wam pokazuję, jak udało mi się zdobyć te Great White Shark Toothy i zaraz przejdziemy dalej. Także możecie po prostu zobaczyć tutaj, jak wygląda walka z Great White Sharkiem. Nie jest ona jakoś niesamowicie trudna, natomiast lepiej mieć chociaż Wand of Mending do tej walki. Jest! Mamy toofa! Także mogliście zobaczyć, jak można zdobyć właśnie takie Great White Shark Toothy. Do zdobycia ich niestety wymagany jest 24 poziom fishingu, natomiast kiedy wam się już go uda zdobyć, to naprawdę da się zdobyć nawet kilka toofów podczas jednego fishing festiwalu. Ale tak, mam przy sobie 4 Great White Shark Toothy, które udało mi się zdobyć. Mam ich jeszcze trochę więcej, w tym jeszcze jeden dodatkowy, który nawet nie ma zastosowania. Niestety na Ironmanie nie mogę go również sprzedać, także jest to takie trochę przykre, bo mam item, który na zwykłym Skyblocku jest warty kilkaset tysięcy coinów, a ja nie mogę z nim zrobić absolutnie nic. <laughs> Natomiast tak, jeśli chodzi o zastosowanie Great White Shark Toothów, to tak jak mówiłem, możecie ich wykorzystać 8.
4 do Rod of the Sea, czyli ulepszenia właśnie Rod of Legends. I jeszcze 4 można wykorzystać na ulepszenie Sharp Shark Tooth Necklace'a na Razor Sharp Shark Tooth Necklace'a. I właśnie to w tym momencie zrobimy. Także biorę sobie z mojego accessory baga mojego Sharp Shark Tooth Necklace'a <laughs> i możemy go już tutaj ulepszyć. Jest to naprawdę fajne ulepszenie z racji tego, że sam talizman dostaje jedno rarity więcej, a na dodatek dostajemy dodatkowe dwa strengtha. I tutaj możecie zobaczyć, że dostajemy dzięki temu legendarne akcesorii, a legendarne akcesorii to jest jednak coś fajnego, więc bardzo miło jest to zdobyć. No i widzicie również, że daje to dodatkowe 5% szans na zdobycie Shark Teethów podczas Fishing Festiwali. Także craftujemy sobie to i widzicie, mamy już Sharp Shark Tooth Necklace'a i to jest jeden z naszych kolejnych tutaj legendarnych akcesorii, także idziemy w bardzo dobrą stronę. Niektórzy z was mogą jednak powiedzieć, że jest jeszcze coś, co możemy zdobyć oczywiście z Great White Sharków i jeszcze przy okazji z Tiger Sharków. No i oczywiście macie rację, kiedy spojrzymy sobie do Sea Creature Guide'a, to możecie zobaczyć, że z Tiger Sharków dropi coś takiego jak epicki Megalodon Pet, a z legendarnych dropi coś takiego jak legendarny Megalodon Pet. I zupełnym przypadkiem, autentycznie, <laughs> złożyło się tak, że dropnąłem oba te pety, także możecie zobaczyć. Mam tutaj epickiego Megalodona i możecie zobaczyć, że daje on Strengtha, Magic Finda, Ferocity na wyższych poziomach, te wszystkie trzy rzeczy. Dodatkowo, w zależności od tego, ile HP brakuje przeciwnikowi, zadajemy dodatkowe damage. No i również Megalodon Pet zwiększa statystyki Shark Armora procentowo. Także jest to dość ciekawy pet. Natomiast jeśli chodzi o legendarnego Megalodona, to możecie zobaczyć, że ma on trzeciego perka i ten perk działa w taki sposób, że jeżeli pokonamy jakiegoś moba, to dostajemy dodatkowy damage i speed na kilka sekund. Także tak wyglądają Megalodon pety. Tutaj jest ważna sprawa jeszcze z nimi, a mianowicie musicie pamiętać, że Megalodon pety możecie sprzedać George'owi. Jeśli chodzi o epickiego Megalodona, to sprzedaje się on za 500 tysięcy coinów, a jeśli chodzi o legendarnego, to sprzedaje się za 2,5 miliona coinów, także jest to ogrom coinów. Więc jeżeli zdobędziecie takie Megalodon pety, a ich nie chcecie, to bezpieczną inwestycją jest właśnie sprzedanie ich George'owi, no w szczególności na Ironmanie, gdzie jednak zdobycie coinów jest nieco kłopotliwe, także myślę, że stosowne będzie sprzedanie po prostu tego epickiego Megalodona, a ten legendarny się zachowa w moich petsach, także sprzedajemy go.
No i mamy dodatkowe 500 tysięcy coinów, więc o ile nie możemy sprzedawać Great White Shark Toothów, to przynajmniej możemy sprzedawać Megalodony. I o ile z rzeczami na ulepszenie Rod of Legends na Rod of the Sea poszło stosunkowo szybko, bo tak naprawdę potrzebne było tylko i wyłącznie kilka fishing festiwali, no to niestety z ulepszeniem Rod of Champions na Rod of Legends było dużo, dużo, dużo gorzej. Także jeżeli zobaczymy sobie jeszcze Rod of the Sea jeszcze raz, to możecie zobaczyć, że wymagane jest właśnie Rod of Legends i żeby zdobyć Rod of Legends potrzebne są dwa staki Enchanted Lilypadów. Więc wyszło na to, że zajęło mi to zdecydowanie dłużej niż samo zdobycie rzeczy na Rod of the Sea. No i możecie zobaczyć też, mam tutaj 25 tysięcy prawie kolekcji lilipadów, także sporo to zajęło. Rod of Legends też jest na ostatnim tierze kolekcji lilipadów, więc nie jest aż tak łatwy do odblokowania. No ale tak, żeby zdobyć te wszystkie lilipady, których potrzebowałem, okazało się, że wbiłem z fishingu 24 na fishing 25, 26, 27 i zbliżam się aż do fishingu 28. Na szczęście udało mi się w końcu zdobyć te wszystkie lilipady, które są potrzebne do ulepszenia Rod of Champions. Także za chwilę pokażę wam, jak ulepszam mojego Rod of Champions. Zanim przejdziemy jeszcze tylko do craftowania, chciałbym wam coś tutaj pokazać, a mianowicie to, że dodałem do mojego Blue Whale'a EXP Share'a. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że Blue Whale jest fishing petem, a po prostu łowiłem w ostatnim czasie dość sporo, więc tutaj jest to bardzo stosowne. A poza tym Blue Whale to jest po prostu pet, którego będę chciał wykorzystywać w przyszłości jako tank. No bo tak naprawdę zbieram powoli jakieś różne rzeczy pod tanka i będę chciał je gdzieś wykorzystać, a Blue Whale sprawdza się tutaj prawie najlepiej. Jest jeszcze jeden pet, a mianowicie Baby Yeti, który okazuje się być jeszcze lepszy, natomiast on jest dość trudny do zdobycia, zdobywa się go również z łowienia, także jest to też fishing pet. No i Baby Yeti Pet dropi z Yetiego, czyli z Sea Creature'a, który wymaga 25 poziomu. Zabiłem już trochę Yeti, jeszcze nie udało mi się zdobyć Baby Yeti Peta, ale jeżeli uda mi się go zdobyć, to również pojawi się o tym odcinek. Chciałem wam to jeszcze pokazać z jednego powodu, a mianowicie dlatego, że mój Lion Pet również ma EXP Share'a i tutaj jest jedna fajna taktyka. Jeżeli farmicie jakiś skill, do którego macie peta z EXP Share'em, to po prostu wyjmijcie sobie inne pety, więc jeżeli ja będę łowić, po prostu wyjmę sobie Lion Peta i cały EXP Share będzie leciał do Blue Whale'a. I podobnie, jeżeli będę farmił Foraging, to cały exp pójdzie na Liona, bo EXP Share, jeżeli jest na kilku petach jednocześnie, no to ten exp się dzieli na kilka petów, także tutaj to jest jeszcze taka taktyka, którą wam w miarę polecam.
Po dość sporej ilości wysiłku i tutaj łowienia udało mi się w końcu zdobyć brakujące elementy na ulepszenie naszej wędki Rod of Champions na Rod of Legends i Rod of the Sea. Dlaczego od razu na Rod of the Sea? Z tego względu, że po prostu łatwiej było mi zdobyć itemy na Rod of the Sea z Rod of Legends niż na Rod of Legends z Rod of Champions. Także tak to dziwnie wygląda, ale zaraz wam pokażę. W pierwszej kolejności musiałem zdobyć tutaj te Great White Shark Toothy i Enchanted Shark Finy, co było całkiem proste, jakby nie patrzeć. Nie, nie jest to nic, co wymaga jakiejś sporej ilości wysiłku. No i po prostu gdzieś tam wziąłem udział w dwóch, trzech, czterech może fishing festiwalach maksymalnie i bez problemu to wpadło. Na Enchanted Shark Finy po prostu wpadają gdzieś tam w międzyczasie właśnie podczas tych festiwali. Dalej idąc, no żeby ulepszyć Rod of Champions na Rod of Legends, potrzebujemy dwóch stacków Enchanted Lilypadów i to jest dużo gorsze, bo tak naprawdę po pierwsze musimy zdobyć sobie w kolekcji Lilypadów poziom 9 i dopiero wtedy możemy skraftować Rod of Legends, ale prawda jest taka, że kiedy odblokowujecie tą recepturę, to prawdopodobnie macie dopiero połowę tych Lilypadów, także <laughs> jest to odrobinkę kłopot, ale na szczęście udało mi się w końcu zdobyć Enchanted Lilypady. Dobrze, że lepsze Sea Creature'y dają Enchanted Lilypady od razu, bo jakoś to tam powpadało. Natomiast myślę, że w końcu przyszła pora na ulepszenie tej wędki i jeśli ktoś mnie zna, to dobrze wiecie, że fishing to jest mój ulubiony skill razem z foragingiem, tak naprawdę. Także od razu wydamy również rekombobulator na ulepszenie tej wędki i myślę, że to fajnie sobie tutaj poradzi. Także myślę, że możemy bez problemu tutaj zacząć od ulepszenia naszego Rod of Champions na Rod of Legends. No i jest to naprawdę dość spory milestone, jeśli chodzi o mój rozwój tutaj na Ironmanie, więc jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. I możecie zobaczyć Rod of Legends. I Rod of Legends ma jedno rarity więcej, co jest całkiem fajne z tego względu, że z Reforge'a dostajemy o 1% Sea Creature Chance'a więcej. Dodatkowo sama wędka ma 2% więcej Sea Creature Chance'a, czyli już 3%. A na dodatek Fishing Speed jest zwiększony o dodatkowe 10%, także jest to mega fajne ulepszenie. I tak naprawdę, no wiecie, Rod of Legends i później Rod of the Sea to jest tak naprawdę najbardziej podstawowa wędka, jaką moglibyście chcieć mieć. Także jest to jednoznacznie bardzo dobre ulepszenie. No i idąc dalej, mamy już tutaj Rod of the Sea, także to jest takie dość ciekawe ulepszenie, z tego względu, że potrzebujemy do tego ulepszenia właśnie Great White Shark Toothów.
Natomiast kiedy uda wam się je zdobyć, a tak naprawdę na Ironmanie łatwiej jest je zdobyć niż właśnie lilipady, no to możemy ulepszyć sobie wędkę i jak widzicie, mamy kolejny raz rarity więcej, a tym razem dzięki ulepszeniu właśnie z Epika na legendarną wędkę mamy dodatkowe 2% Sea Creature Chance'a z Reforge'a, także jest to mega fajne. No i dodatkowo mamy jeszcze 1% właśnie z samego ulepszenia wędki i mamy dodatkowe 5% fishing speeda, także jest to mega epicka sprawa. Oczywiście jakieś tam pomniejsze rzeczy związane z damage'em, ale to aż tak nas nie interesuje. No i mamy dzięki temu już praktycznie najlepszą wędkę. Teraz zostało nam jeszcze dodanie rekombobulatora. Dzięki temu będziemy mieli mityczną wędkę i mityczna wędka po raz kolejny jest tutaj dla nas mega dobra. Z tego względu, że dostajemy dwa kolejne procent na Sea Creature'y, więc naprawdę jest to mega fajny upgrade i polecam wam ogarnąć sobie taką wędkę. Taka wędka będzie wam służyła bardzo długo, bo jest to w sumie najlepsza wędka do wszystkiego oprócz Yeti Fishingu, także polecam wam to ogarnąć. No i jeśli chodzi o rozwój naszego Rod of the Sea, to tak naprawdę zostało nam jeszcze dodanie expertise na 9 i 10 poziom. Żeby to zrobić, muszę jeszcze trochę połowić, także to jest jedyna rzecz, jaka mi tutaj została. Więc myślę, że mając już tak dobre rzeczy, mogę zabrać się w końcu za łowienie. Ale tym łowieniem nie zajmiemy się już oczywiście dzisiaj, bo nie ma na to czasu. Natomiast chciałbym wam jeszcze tutaj wspomnieć o moich przyszłych planach, jeśli chodzi o fishing. A mianowicie tak, przede wszystkim musimy zdobyć legendarnego Dolphin Peta, którego zdobędziemy po prostu jako milestone za wyłowienie odpowiedniej ilości Sea Creature'ów. W porównaniu do Rare'a ma on dodatkowe 3% Sea Creature Chance'a i oprócz tego stunuje Sea Creature'y na kilka sekund po wyłowieniu ich, także jest to dość fajny delfin. I jeszcze mamy tutaj do niego coś takiego jak Washed Up Souvenir. To się zdobywa z eventu Diany, czyli z eventu z antycznymi rzeczami. No i to jest specjalny pet item, który również będziemy chcieli wykorzystać, a to dlatego, że daje dodatkowe 5 Sea Creature Chance'a, więc to jest coś, co bardzo będę chciał jeszcze zdobyć. Oprócz tego jest jeszcze Shark Scale Armor i cały Shark Scale Armor oczywiście będziemy chcieli ulepszyć Deep Sea Orbami na Submerged, także to są tak naprawdę główne rzeczy, jeśli chodzi o fishing, które nam zostały. Oprócz tego jeszcze zdobycie Expertise 10 na naszym Rod of the Sea, ale w sumie to jest mniej więcej wszystko. Także możecie napisać, czy chcecie zobaczyć kolejne odcinki z fishingu. Mogę powiedzieć, że kolejne odcinki w planach to jest właśnie fishing, chociaż nie w kolejnym odcinku. I planuję teraz robić więcej kontentu z miningu oraz z dodatkowo jeszcze dungeonów. Także możecie napisać, co chcecie zobaczyć najbardziej. Jeżeli coś bardzo się wyróżni w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, to na pewno tego kontentu będzie najwięcej. Ale tak, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dzionka. Mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. Do zobaczenia i cześć, cześć.